Kościół w Piłce jest zawsze przepiękny. Naprawdę. Uwielbiam to miejsce. Serce Puszczy Noteckiej. Ci, którzy z was już tutaj byli, to wiedzą, o czym mówię. A ci, którzy jeszcze nie byli, niech się szykują. Tak jak ogłaszałem dzisiaj, po ustaniu epidemii robimy wielkie dziękczynienie. Msza święta z radosnym Alleluja, a później super ognisko. Najpierw Pana Jezusa przywitamy. Dobry wieczór, Panie Jezu. Amen. Ups. Sutanna jest czasami tak długa. Znaczy nie zawsze jest długa. Czasami jak wstaję, to się o nią potykam. Włączamy wszystko, co trzeba. Zaraz będzie więcej. Już monstrancja przygotowana. Moje małe studio, żeby się łączyć. Wczoraj tuż przed audycją na żywo spadł mi ten przedłużacz. Musiałem szybko naprawiać. No i najważniejsza parafianka, patronka. Ach, jak tęsknię za wami.